Uuu, yeah. Kichnę. <laughs> Albo nie. Ludzie kłamą, jak pijesz mleko, wcale nie jesteś wielkim. Ble, nigdy się nie udaje. Cześć wszystkim, to Łucja, jak zresztą wiecie.
Nigdy.
Słyszeliście jakąś różnicę? Bo właśnie teraz stoję, a nie siedzę. Nie wiem, czy to jest jakaś różnica tak naprawdę, ale stwierdziłam, że przetestuję, czy czuję się swobodnie przed kamerą, kiedy stoję, czy raczej kiedy siedzę i zobaczymy, jak to pójdzie. I możecie też mi powiedzieć, czy wolicie jak siedzę, czy wolicie jak stoję, czy w ogóle widzicie jakąś różnicę, bo na nie wiadomo, czy widzicie tą różnicę. Ale tak, to już nie jest takie ważne. O, jest ważne to chyba temat tego filmiku. Nie wiem, czy sobie przypominacie, ale wcześniej robiłam taką serię, znaczy serię, był jeden taki filmik na moim kanale, który nazywa się Typowa Ja. I Typowa Ja to są po prostu jakieś takie teksty, które po prostu albo wziąłem na przykład z Twittera, albo z mojej głowy i to wszystko opisuje właśnie mnie, moją osobę. I dosyć sporo osób z was też się łączyło z tymi faktami, też mówiło, o Boże, Łucja, ja mam tak samo. Jesteśmy jak bliźniaczki, Boże, jesteśmy takie same. I stwierdziłam, że dlaczego nie zrobić więcej takich faktów, które opisują właśnie mnie i zobaczymy, czy też się z tym zgodzicie i czy też sporo z tych rzeczy, które wam zaraz powiem, przypomina właśnie was. Także um, więc tak, często mam takie dni, kiedy budzę się rano i myślę sobie, dobra, może dzisiaj spróbuję być miła dla wszystkich.
Zaczynajmy!
I tak wiecie, stwierdzam, że naprawdę dla wszystkich, że nie będę tak cały czas negatywnie patrzyła na wszystkie osoby i że też mogę być nieco milsza. Um, ale kiedy już wchodzę do tej szkoły, przypominam sobie, jak wielu z tych osób wcale nie lubię i ledwo co toleruję, żeby nawet na nie patrząc mnie irytuje. Są osoby, które nawet jak oddychają, mnie irytują. Stwierdzam, że mój plan po prostu poszedł się zabić. Mój plan. I tak jest praktycznie zawsze, kiedy próbuję być miła. Przepraszam, staram się, ale po prostu do najmilszych osób tak naprawdę <laughs> dosyć sporo mi osób mówi, że nie należy. Ale ogólnie jestem miła dla ludzi, których lubię. To jest... Już mam bardzo taki stresujący dzień i nie wyrabiam się z niczym, co robię.
Fakt. No.
I kiedy zostawiam wszystko na potem, co robię bardzo, bardzo często, i kiedy już myślę wieczorem, że o, może wstanę wcześniej i skończę to, skończę to zrobić rano, to wiem, że przegrałam. Ja już, to już nie ma szans, że ja to skończę rano. To już, już po prostu jest przegrana sprawa. Dobrze wiecie, że mam pewną obsesję na psach, więc psy to są moje ulubione stworzenia na świecie i mogłabym mieć po prostu całą bandę psów, by mi to nie przeszkadzało. Także jeśli <laughs> na przykład jestem, idę sobie ulicą z przyjaciółmi, znajomymi um, i nagle widzę psa, to zapominam całkowicie o tym, o czym gadałam i wcale się nie koncentruję na tym, co ludzie do mnie gadają, tylko koncentruję się na psie. I to jest takie...
Także <laughs> ludzie zawsze tak biegnę na przykład do tych psów, albo wiecie, tak specjalnie przychodzę blisko tego psa, że może do mnie podejdzie i będzie chciał, żebym go pogłaskała. Zawsze, jeśli jest coś, w czym jestem naprawdę dobra, to jest podejmowanie złych decyzji i później martwienie się o nie przez godziny, dnie i to wszystko, a później okazuje się, że wcale to nie było takie ważne.
Zawsze tak robię.
Tak często mam, po prostu nienawidzę tego, ale taka już jestem.
Tak to już jest.
Jestem z tych typów przyjaciół, którzy nigdy, przenigdy nie ukradliby od siebie grosza. Przysięgam, nigdy nie ukradałam od kogoś żadnych pieniędzy. Ale kiedy już wyjdziesz, na przykład z restauracji, kiedyś idziemy w restauracji, to prawdopodobnie ukradnę ci garść frytek lub coś innego, zawsze kradnę jedzenie. Jedzenie ci kradnę, ale pieniądze ci nigdy nie ruszę. Także jesteś bezpieczna z pieniędzmi, a z jedzeniem to lepiej się ulubiona gra lub zajęcie, moje hobby, to ile odcinków zdążę obejrzeć przez całą noc.
Moja
Na przykład kiedy, kiedy mam ferie, kiedy nie muszę wcale tak tyle spać wcześniej nocy, lubię sobie grać w tą grę i oglądam sobie tylko kilkanaście odcinków, ile tylko mogę i później liczę i dowiaduję się, ile odcinków zdążyłam oglądać przez całą noc. I kto tutaj ma najciekawsze życie na świecie? Wiecie, kiedy był nowy rok, to tak naprawdę serio myślałam, że rok dwa tysiące piętnasty będzie moim rokiem, ale statek już odpłynął, już jest za późno, więc spróbuję jeszcze raz w dwa tysiące szesnastym. Powiedzcie mi teraz szczerze, czy wy też doszliście do wniosku, jak bardzo wredni czasami jesteście i jak i zastanawiacie się, jak ludzie mogą was tolerować i was tak naprawdę lubić? Bo ja tak często mam, że mówię sobie, kurde, to naprawdę było wredne i nie wiem, jak ludzie w ogóle mogą mnie tolerować i w ogóle czy mnie lubią, bo przyznam się, że mam dosyć cięty język i dosyć często używam ironii i to wszystko, ale dlatego zastanawiam się, czy ludzie mnie naprawdę mogą tak tolerować i ile jeszcze zostało, zanim wszyscy wybuchną i mnie już nie lubią.
Sporo osób narzeka na to, że
Nie jest poranną osobą i ja też nie jestem poranną osobą, też nie lubię poranków, ale prawda jest taka, że nie jestem też popołudniową osobą, ani jakoś tam osobą. Po prostu ja i właściwie mój organizm zaczyna funkcjonować poprawnie tak około godziny osiemnastej. Ja wcale nie żartuję. Ja w- teraz na przykład jest godzina, nie wiem, dwunasta, po dwunastej i ja jestem taka dziwna, ja tak trochę chcę spać i jestem trochę wkurzona i to wszystko, i to wszystko dlatego, że ja po prostu nie umiem funkcjonować. Dlatego potrzebuję lamp, żeby nagrywać wieczorami, bo wieczorami wydaje mi się, że jestem chociaż trochę bardziej fajna. Albo przynajmniej bardziej znośna.
jest naprawdę
Tyle filmów o prawdziwej miłości, o tym, jak ludzie się sobie zakochują i to wszystko, ale wiecie, co tak naprawdę jest prawdziwa miło- miłość? Czy muszę wam to uświadomić? Okej, więc prawdziwa miłość jest wtedy, kiedy twój pies, twój kot, czy coś, co umie ci chodzić same po mieszkaniu czy po domu, Wchodzi do twojego pokoju z własnej woli. To jest prawdziwa miłość, ponieważ uwierzcie mi, że wiele razy brałam mojego Brego tutaj do mojego pokoju, zamykałam drzwi, a biedny pies siedział pod drzwiami i chciał wyjść, ale ja mu nie dawałam wyjść, bo tak bardzo chciałam jego miłości i to, żeby siedział w moim pokoju, było dla mnie takie ważne. Albo czasami udawało mi się jego radę podnosić, przykładałam go do lustra i mówiłam, to jesteś ty. Ale on mnie kocha, przysięgam.
To jak co?
Ale gdyby dosta- gdybym dostawała na przykład dolara, czy jakieś inne tam pieniądze, em, za każdym razem, kiedy ktoś powiedział, że jestem niska, że jestem mała, że myślałam, że jesteś wyższa, e, prawdopodobnie mogłabym sobie zapłacić za moje studia, za nowy samochód i za moje nowe mieszkanie. Tak, to, to jest naprawdę, nawet nie żartuję, tak często ludzie mi mówią, że jestem niska, że... No co zrobisz, no? <clears throat> Więc tak, dosyć sporo osób mówi, że chciałoby się ze mną przyjaźnić i że naprawdę zazdroszczą Sarze i Osil i wszystkim innym, że się ze mną przyjaźnią. Więc ja powiem tak, ja jestem naprawdę dobrą przyjaciółką, jeśli chodzi o jakieś na przykład dawanie porad, czy tam to wszystko i napiszę ci całą Biblię, kiedy się spytasz o jakiś problem, taka jest prawda, nie napiszę ci tylko och, that sucks, tylko naprawdę ci będę starała się pomóc. Ale fakt jest taki, że jestem beznadziejna w utrzymywaniu kontaktów. Naprawdę, jeśli ty na serio nie wyciągniesz do mnie pierwszej ręki i nie zaczniesz mnie spamować wszędzie i to wszystko, to prawdopodobnie nie odzywałabym się do ciebie przez kilkanaście miesięcy, bo tak, nie wiem, nie umiem utrzymywać kontaktu z ludźmi. Ja nadal mam problemy z ludźmi i mieć kontakt z nimi, jestem dosyć taka nieśmiała, kiedy spotykam nowych oso- nowe osoby, później już się jakoś rozkręcam, ale nadal mam te takie moje problemy z utrzymywaniem kontaktów i pisaniem pierwszym do osób, taka jest prawda. Nie lubię pisać pierwsza, bo nie chcę się narzucać i nie wiem, po prostu jestem chora psychicznie i tak już mam. No Jezu. Przepraszam, że jestem złą przyjaciółką.
To są już przyjaciółką.
Wszystkie takie moje typowe ja, no, hashtag numer dwa, jeśli chcecie jeszcze więcej takich części, to możecie mi powiedzieć. Ale chciałam wam jeszcze powiedzieć coś, że stwierdziłam, że możliwe, że fajnie by było rozpocząć taką moją serię moją, to znaczy może nie serią, tylko taki mój mały program. Po prostu byłaby ona o konkretnej tematyce i możliwe, żeby było takie coś, że odpowiadałabym na kilka pytań, zrobiłabym jedno wyzwanie i chciałam przy okazji otworzyć tam na przykład jakieś paczki, listy, które chcielibyście mi wysyłać, ponieważ dosyć sporo osób się pyta, czy jeszcze mogą wysyłać listy. Um, I na przykład mogłabym też do kogoś zadzwonić, przynajmniej wybrać jedne, dwie osoby na każde, do każdego filmiku. I, I nie wiem, czy takie coś w ogóle was, was interesuje. Jeśli tak, to piszcie mi w komentarzu i czy w ogóle takie coś chcecie. Um, Także tak, <laughs> to właściwie tyle, więc dajcie mi znać w komentarzu. Jak zawsze linki są wszystkie do mnie w opisie, jeśli chcecie, to tam follownijcie mnie na Instagramie, na fanpage'u, zajrzyjcie na mojego bloga, nie wiem, czy go nawet podaję w opisie, prawdopodobnie nie, bo jestem zbyt leniwa, żeby tam wkleić ten link. Ale to może postaram się tylko wkleić. I tak, jeśli film wam się spodobał, kliknijcie łapkę w górę, a ja widzę się z wami w następnym filmiku. Pa, pa!